Dzień dobry, cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii z gry Swords and Souls Neverseen. I w dzisiejszym odcinku na sam początek pokażę wam statystyki. Ostatnio było ataku jakieś 209 milionów, chyba coś koło tego. Teraz tak widzicie 262, prawie 263 miliony. No i jaki jest plan na odcinek? Tak jak widzicie, no level też troszeczkę wzrósł, no te statystyki właśnie też to się ogólnie wszystkie nieco podniosły. Próbujemy wreszcie przebić się przez 410 etap, ale w tym celu wpierw sobie kogoś zwerbuję do pomocy. No i trzeba spróbować, zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie, czy raczej niekoniecznie. Wydaje mi się, że raczej nic z tego nie będzie, bo niestety tamte bossy się jeszcze dość mocno leczą i ten atak prawdopodobnie nie będzie wystarczający, który teraz zrobiłem. Mimo że tak po tak dużej przerwie, no ale też nie oszukujmy się, no nie grałem aż tak mocno, powiedzmy, między tymi tutaj teraz ostatnimi odcinkami. Ale lekko jest ta postać już zboostowana, więc może faktycznie coś z tego będzie, ale naprawdę wątpię. Natomiast no pokażę wam taką próbę, bo tak jak mówię, no dawno nie było odcinka, jest, że tak powiem, lekka, nazwijmy to stypa, jeżeli chodzi o właśnie tą serię. A dobrze by było coś pokazać, no i też tutaj opublikować właśnie, że ugrzęzłem właściwie teraz na tym etapie. Przebić jest bardzo, bardzo ciężko. Ale też może ku mojemu zaskoczeniu się to uda, no ale tak jak mówię, raczej nikłe szanse.
Okej. Teraz tutaj z miksturką siły zobaczymy, jak to wyjdzie. No niestety to jest chyba wciąż za mały damage. No, póki co się nie leczą, więc to może być też jakaś szansa. O, jeszcze dostałem osłabienie. No nie wygląda to zbyt ciekawie teraz w tym momencie. Tak jak widzicie, też nadal te bossy są strasznie mocarne. Jedno takie uderzenie, mimo że odbiłem, no to tutaj moi, powiedzmy, towarzysze praktycznie na jedno uderzenie ściągnięci. No a ponadto leczenie za prawie 2 miliardy. No raczej nic z tego nie będzie. No i znowu się podleczył. Jeszcze dostał shielda i leczenie. No tak jak widzicie, no naprawdę by ta postać musiała chyba być z 5 razy mocniejsza, żeby się to udało. Też sobie wezmę shielda przy okazji w razie czego. No jest potwornie leczony. Ale nie, no chyba nic z tego nie będzie. Już mi się kończą teraz jeszcze bloki jakby ciosów. Mogę tylko unikać. Ok, jeden się załadował, to może na tą kuleczkę od razu użyjemy, żeby to odbić ładnie. O, i znowu osłabienie. No nie wygląda to zbyt ciekawie. No jeszcze się wyleczył.
Mam dwie trutki, więc prawdopodobnie tutaj długo to trwać nie będzie. Miksturki się pokończyły. Ciągle dostaję jeszcze osłabienie. Nie mam jak się nawet tutaj, jak tego ciosu teraz nie miałem jak odbić. No niestety, no tak jak widzicie, straszna stypa. Po prostu no nie jest to absolutnie jakkolwiek zbalansowane, bo poprzedni boss był zdecydowanie łatwiejszy. Tutaj po zrobieniu już jakichś, nie wiem, powiedzmy 200 misji, czy jeszcze nawet więcej, dalej nie jestem w stanie tego przejść niestety. No i tak to wygląda, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Kolejny odcinek będzie polegać na tym, że no raczej za jakiś tam czas, nie wiem, bliżej nieokreślony, może to będzie tydzień, może to będą 2 tygodnie, może to będzie, nie wiem, pół roku, zobaczymy. Oczywiście to nie znaczy, że ta postać jakoś super progresuje, bo to też jest uzależnione bezpośrednio od tego, ile czasu teraz na tą grę między odcinkami poświęcę. Natomiast no powiedzmy, że troszeczkę jeszcze tą postać zboostuję, ulepszę ją i zobaczymy, tak? I kolejny odcinek będzie raczej polegać właśnie na kolejnej próbie przejścia tego etapu. Z mojej strony to tyle. Wielkie dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do komentowania, subowania, lajkowania i czegokolwiek. No tam jeszcze sobie chcecie, żeby mi podwyższyć aktywność. To tyle. Trzymajcie się, cześć.